Witam bardzo serdecznie, z góry przepraszam za mój głos, ale za dużo nie będę mówić, niestety chora jestem. Mam taki jakby mały blisterek, nie wiem jak to nazwać, dwie saszetki z najnowszej kolekcji plus dwie karty limitowane Łączy nas piłka sezon trzeci. Jestem naprawdę bardzo ciekawa, jak te karty będą wyglądały. Dwie saszetki plus dwie karty limitowane, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Taka jest cena. Widziałam puszki tam już, też multipaki, ale tak chciałam tylko po prostu zobaczyć, jak to, jak one będą wyglądały. I tak, pierwszą limitowaną kartą jest Milik z Lewandowskim. O, a tutaj Piątek i Lewandowski. Muszę przyznać, że bardzo fajnie te karty wyglądają. Odłożę. Tak wyglądają saszetki. Saszetki bodajże chyba pięć złotych będą kosztowały, tak z tego wynika. I teraz tak, sto dziewięćdziesiąt osiem kart do zebrania, sto osiem meczowych, trzydzieści sześć komiksowych, osiemnaście mega, osiemnaście gold i osiemnaście kart limitowanych. I tu będą bodajże po pięć kart jest, jest mniej o jedną. I tak, Glik, Klich, Grosicki, Bednarek i Kamil Glik. Fajnie to wygląda, muszę przyznać. I jeszcze jedna. Błaszczykowski, Zieliński, Szczęsny, Lewandowski i Łukasz Fabiański, bramkarz. Dobrze, a więc dwie takie karty specjalne. No fajnie, takie trochę inne, tak, te karty. Ale karty limitowane są bardzo ładne. I tak się to prezentuje. Do zobaczenia i do następnego.